My, rolnicy, wiemy, jak wiele pracy trzeba, by ziarno rzucone w glebę wyrosło i wydało obfity plon. Wiemy, jak bardzo ten nasz warsztat pod gołym niebem zdany jest na łaskę natury, kiedy ogromny trud przekreśla czasem jedna wichura czy burza. Dlatego rolnikom należą się szczególne słowa wdzięczności, szacunku i uznania za ich pracę, cierpliwość i pokorę. Pamiętajmy o tym każdego dnia, spożywając nasz chleb powszedni.
Jest takie przysłowie, które zawsze mówi o tym, żeby nikomu tego chleba nie zabrakło. I ten chleb podzielony w takie małe kromeczki, roznoszony wśród uczestników tych dożynek, jest symbolem tego właśnie, żeby tego chleba nie zabrakło.
Te dwadzieścia siedem wieńców, te dwadzieścia dwa stoiska świadczą o tym, że naprawdę mimo różnych kłopotów, jakie panują w dzisiejszym życiu codziennym, naprawdę cieszę się z aktywności i z obecności aż tylu ludzi.
Historia tych dożynek sięga jeszcze średniowiecza, kiedy to ówcześni rolnicy kończyli dożynanie tym przysłowiowym sierpem i dokonywano podziękowania za zbiór poprzez uplecenie najprostszego wieńca. To jest uwiecznienie zbioru. Przygotowują się do tego od dawna, zbierają w różnych fazach dojrzewania zboże, tak aby było ładne, nie zakurzone, nie zniszczone przez deszcz czy wiatry. I w ten sposób powstają te arcydzieła.
Tutaj robiłem jedną z tych najpiękniejszych rzeczy, która może mi się przydarzyć, czyli degustowałem, ale chyba jeszcze bardziej się inspirowałem, ponieważ te dożynki w gminie Rudna przyniosły mi po raz kolejny taką porcję inspiracji, którą zamierzam wykorzystać, z premedytacją oczywiście, chociażby w swoim programie. Bo chodząc po wszystkich stoiskach, a było ich kilkanaście, próbując fantastycznych dań, które przygotowywały sołectwa, e, mam już w głowie naprawdę mnóstwo pomysłów na to, jak wykorzystać to, co one zrobiły, to, co przygotowały te panie. Muszę przyznać z pełną odpowiedzialnością, że panie, a nie panowie, chociaż podobno panowie lepiej gotują, ale tutaj się łamie wszelkie stereotypy. Ja łamię przepisy, a tutaj łamią stereotypy, więc yy, to jest rzeczywiście potężna doza inspiracji.
Ptakom podobni też mamy gniazda, gdzie oczu zawsze przyjazny blask. Skarbem nam lampa i szyba każda, co przed śnieżycą ochrania nas.
Przyjeżdżam tutaj po to, żeby doświadczać i później to wykorzystywać. Przyjeżdżam tutaj po to, żeby się też świetnie czuć, bo poza kuchnią jedna z piękniejszych rzeczy, jaką można tu zobaczyć, to jest właśnie taka ludzka, normalna życzliwość. Wydaje się normalna, ale tutaj jest taka eskalacja tej życzliwości i to jest bardzo fajne.
Ta impreza ma taki charakter, taki rodzinny, tak, tak wygląda to na spotkaniach rodzinnych, spotkaniach sąsiedzkich dzięki naszym mieszkańcom, dzięki ich przedstawicielom, dzięki sołtysom w poszczególnych miejscowościach, którzy są tym człowiekiem, który jest na pierwszej linii ognia, który po prostu potrafi zachęcić swoich współmieszkańców, żeby zorganizować to moje wspaniałe święto, które dzisiaj obchodzimy.
Laleczka z soskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin, nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani ani.
Proszę o wielkie, wielkie brawa dla wszystkich wystawiających się dzisiaj sołectw i ekip, które przyjechały, walczyły i pokazywały wszystko to, co mają najpiękniejsze. Ale brawa takie ogromne!
Na miejscu trzecim w konkursie o Złotą Kosę sołectwo Nieszczyce.
Nieszczyce!
Ogromne brawa i emocje rosną i sięgają zenitu, bo za chwilę dowiemy się, kto wygrał. A zatem
Na drugim miejscu w tym roku w konkursie uplasowała się ekipa reprezentująca sołectwo Rudna.
Rudna, a zwycięża! Nie trzymamy was w niepewności, bo i tak już wszystko jest jasne. Brodów! Ogromne brawa dla sołectwa Brodów, zwycięzcy konkursu o Złotą Kosę.
Na miejscu trzecim w kulinarnych perłach gminy Rudna z tym oto obecnym Karolem Okrasą sołectwo Koźlice. Na miejscu drugim sołectwo Gawrony, a wygrywa sołectwo Wysokie.
Rudna, witamy dziś was bardzo gorąco i bardzo serdecznie wszystkich! Now I know, now I know what I feel. W górę! O, głośno, Rudna! O, głośniej! Nie słyszę jeszcze was! He! Pięknie! O, o. Now come back, find me, you're my home. Inside, I've loved all along. Dziękuję bardzo! Wszystkie ręce w górę! He, he, Rudna! Dajcie mi to! Więcej rąk! Przody, środek, tyły! Co ci da? Ta złość? Dobrze tutaj dziewczyny! Odpuść sobie! O, bądź gość! Co ci da? Ta złość? Ta złość! O, odpuść sobie! To dla ciebie! Stop!